Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Koziorożca w czytaniu na wrzesień dwa tysiące dwudziestego. Kochani, miłość, praca, finanse. Jeden duży rozkład dla osób będących w związkach małżeńskich, związkach partnerskich oraz dla singli. Natomiast zanim zacznę, chciałabym Państwa powitać po wakacjach. Mam nadzieję, że wszyscy wróciliście do swoich domów bezpiecznie, wypoczęci, doładowani wakacyjną energią, energią wakacyjnego słońca i mam nadzieję, że ta piękna energia będzie Wam jeszcze przez długi, długi czas towarzyszyć. Kochani, zanim przejdziemy do rozkładu, troszeczkę prywaty z mojej strony, pozwólcie, pozwolę sobie tutaj troszeczkę wtrącić. Kochani, kurs Tarota Online, edycja jesienna, dla osób, które chcą zacząć przygodę z tarotem, które chcą się nauczyć pracy z kartami, a w jakim kierunku Państwo będziecie podążać, czy będziecie chcieli wykorzystać tą wiedzę dla swoich własnych potrzeb, czy też zająć się, podążać w kierunku zawodowej pracy z tarotem, to jest tylko i wyłącznie Państwa wola, Państwa wybór. Kurs zaczyna się w sobotę dwudziestego szóstego września, trzy kolejne weekendy i potrwa do niedzieli jedenastego października. Spotykamy się w soboty i w niedzielę. Kurs online, także możliwe jest tutaj wzięcie udziału w tym kursie osób praktycznie z całego świata. Nie ma żadnych, nie ma żadnych tutaj przeciwwskazań. Pracujemy w bardzo małej grupie, maksymalnie dziesięć osób, także liczy się tutaj też kolejność Państwa zgłoszeń. Zgłoszenia poprzez Messenger. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska i tam właśnie poprzez Messenger piszecie Państwo, wtedy będziemy mogli sobie spokojnie porozmawiać, będę mogła odpowiedzieć na pytania, na szczegóły, które Państwa interesują. Także zapraszam, zapraszam bardzo serdecznie. Zanim przejdę do rozkładu, to przypominam również Państwu, iż są to, iż są to czytania ogólne. To, co ja tutaj robię na, na tym kanale moim, na YouTube, są to czytania ogólne, tak, dla wszystkich znaków zodiaku i nie ma takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa. Natomiast jeśli ktokolwiek z Was, kochani, czuje taką potrzebę, ma jakąś sytuację, chciałoby zajrzeć w karty i zobaczyć, jak to, jak to wygląda u Was, co siły wyższe, co energie mają w Waszej prywatnej kwestii do powiedzenia, to ja zapraszam oczywiście do siebie na sesję online i kontakt bardzo podobnie jak w przypadku kursu, tak, zgłoszenia na Messenger poprzez mój prywatny Facebook Anna Lubinska. Proszę nie pisać do mnie tak na mój fanpage, ponieważ z fanpage'a nie ma takiej, kochani, możliwości, aby rozmawiać online, aby dzwonić do siebie i tak dalej, tak? Także tylko i wyłącznie poprzez, tylko i wyłącznie poprzez, poprzez Messenger. Zabieramy się zatem za rozkład. Zapraszam bardzo serdecznie.
Koziorożec, wrzesień dwa tysiące dwudziesty. Zobaczymy, co tam u nas, co tam dla nas, bo ja też jestem spod znaku koziorożca. Także sama jestem ciekawa, co tutaj nam ten miesiąc wrzesień przyniesie. Miłość, praca, finanse. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku koziorożca, dla ich najwyższego dobra. Poproszę o prowadzenie i ochronę w czytaniu. Miłość, praca, finanse. Osoby będące w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich. O. I single. Koziorożec, wrzesień dwa tysiące dwudziesty. Zobaczmy. Zobaczmy, co tutaj dla Was, co dla nas. Jakaś niepewność, niepewność przy mężczyźnie, niepewność, tak? No niby coś mam, niby mogę się tym cieszyć, niby jest jakaś relacja, niby jest jakiś związek, tak? Z mężczyzną, który jest przedstawiony w karcie Króla Pucharów, a więc żywioł wody, rak, skorpion lub ryby. A o takim mężczyźnie mówimy. Mężczyzna dojrzały, energia mężczyzny dojrzałego około czterdziestego roku życia, zawieszenie konfliktu, tak? Zawieszenie konfliktu pomiędzy wami, dogadanie się, obranie jakiejś wspólnej drogi, nie wiem. Zobaczymy, to tylko z przełożenia karty, zobaczymy, jak to tutaj będzie, a będzie się pokazywać, jak to się pokaże nam w rozkładzie ogólnym. Mhm. Karty się powtórzyły, dotyczy osób będących w jakimś związku, nie jest to związek małżeński, jest to jakiś związek partnerski. Myślę, że kobieta spod znaku koziorożca jest w związku małżeńskim, natomiast pozazwiązkowo ma tutaj też jakąś relację z kimś innym, tak? A natomiast w tej relacji ta kobieta jest bardzo niepewna. Mamy tutaj dosłownie tą kartę niepewności, tak? Powtórzyła się ta karta. A, no niby mam, niby jest ta relacja, niby mogę się tym cieszyć, natomiast ta kobieta też ze strony tego mężczyzny czuje tutaj jakąś emocjonalną pustkę, tak? Kobieta przedstawiona w karcie Królowej Pucharów, to jest karta, która tutaj symbolizuje osobę spod znaku koziorożca, kobietę spod znaku koziorożca. W tej karcie Wy tutaj występujecie w tym, w tym czytaniu. A bardzo emocjonalna kobieta, która czeka, która oczekuje na uczucia ze strony tego mężczyzny a w tej, w tej pobocznej jak gdyby relacji. Jednocześnie jest bardzo dobrą żoną i bardzo dobrą matką. Jest to związek w karcie diabła, tak? To jest taka relacja, z której no, nie idzie wyjść, nie idzie się uwolnić, nie można jak gdyby się z tej relacji wyzwolić. Diabeł dosłownie trzyma ją, tak, w relacji z tym mężczyzną, ale również tego mężczyznę w relacji z nią. Tutaj jest taka podpowiedź bardzo wyraźna, tak, bardzo wyraźna, ostrzeżenie od sił wyższych dosłownie, tak, ostrzeżenie w karcie sądu ostatecznego, aby pani Koziorożec rozpoczęła nowy początek, tak, odcięła się od tej relacji, aby znalazła siłę, uwolniła się od tej relacji i poszła w nową drogę, w drogę a, związek z rozsądku, tak, czyli powrót gdzieś tutaj na, na łono męża, na łono rodziny, tak, powrót, powrót, zwrot jak gdyby w tym kierunku. I tutaj ewidentnie te działania powinny być podjęte, tak, we wrześniu. Nie wiem dlaczego, nie wiem tak, dlaczego tak sucho i tak mało intensywnie te karty tutaj pokazały, dlatego będę o to dopytywać. Dlaczego, dlaczego pokazała się tutaj karta diabła? Aha, bo idzie jakaś zmiana, idzie jakaś transformacja, tak, zmiana, zmiana w kole fortuny. Mhm. Ten związek robi się, a, w tym związku jest już jakieś bardzo, jakieś zmęczenie, tak? Ta relacja, ten związek, w którym jesteś, w którym tkwisz, tak, z tym mężczyzną, a to już, to już przechodzi w jakąś apatię, w zmęczenie, tak? Tak jakbyś ty już tego nie chciała, tak? Czujesz się zmęczona. Dlaczego? Mhm. Okej. Okej. Dlaczego? Dlatego, że tutaj nie ma jak gdyby jakichś ruchów, nie ma tutaj jakiegoś progresu w tym związku, w tej relacji. Ciągle jest tak samo, to jest chyba jakaś długotrwała już relacja i tutaj nic się nie dzieje, tak? Ten twój partner, ten twój mężczyzna nic nie robi, nic się nie zmienia, nie podąża tak naprawdę w twoim kierunku w sensie budowania jakiejś stabilnej relacji, bycia ze sobą i tak dalej, i tak dalej. Poza tym pokazują się tutaj bardzo nagłe wydarzenia, wydarzenia w karcie wieży, tak? Wydarzenia, wydarzenia w karcie wieży, tak? E, czyli bardzo nagłe, bardzo zaskakujące na wrzesień. Mówimy tutaj o jakiejś, o jakiejś relacji kochanków, tak? O jakiejś relacji kochanków.
Pokazuje się tutaj przy tej karcie kochanków, że co będzie z tej relacji, co jest z tej relacji kochanków. To ty się dowiesz tutaj jakichś bardzo ważnych, bardzo przykrych rzeczach, że ten mężczyzna jest w relacji, w relacji z tobą, jednocześnie jest też w jakiejś relacji z kimś, tak? Mamy tutaj kartę kochanków i tutaj przy tej karcie kochanków pokazuje się karta poronienia, karta aborcji, tak? Bardzo, bardzo dziwne, bardzo trudne, powiem Wam, powiem Wam czytanie. Tak jakby ten mężczyzna spotykał się też, albo był, albo spotykał się z jakąś inną kobietą, a ta kobieta zachodzi w ciążę, ale tutaj dochodzi do jakiegoś poronienia, do czego, nie wiem, bardzo, bardzo silne, bardzo silne, bardzo dziwne energie. Coś takiego się tutaj wydarzy, ty się o tym dowiadujesz, tak? I tutaj naprawdę te wydarzenia, te sytuacje są dla ciebie ostrzeżeniem od sił wyższych, abyś naprawdę już bezpowrotnie odwróciła się napięcie i nie patrząc więcej w kierunku tego mężczyzny, podążała i ratowała to, co masz, abyś kierowała się rozsądkiem i podążała do związku z rozsądku, tak, do powrót do męża, powrót do domu, powrót do rodziny, odbudowanie tego związku, abyś o to zawalczyła. Idzie zmiana, idzie transformacja potężna, tak, w karcie śmierci, to jest zmiana, to jest transformacja, zdasz sobie sprawę tak na sto procent, że ten mężczyzna tak naprawdę to uwodziciel, romantyk zakochany w romansowaniu i najważniejsze przesłanie tutaj, że ten mężczyzna po prostu udawał, że to miłość, tak? Udawał, że to miłość. Bardzo przykre energie. Mam nadzieję, że, że to czytanie będzie tutaj korespondowało z jak najmniejszą ilością z Was, tym bardziej, że no ty ewidentnie tutaj kochasz tego mężczyznę, tak? To są naprawdę takie bardzo, bardzo głębokie pokłady uczuć skierowane w jego, skierowane w jego stronę. Także bardzo bolesne doświadczenie. Dziewczyno, jeśli możesz, to po prostu zawalcz o siebie, zawalcz o to, co masz, odwróć się napięcie i zostaw jego z tym całym po prostu bałaganem i sytuacją, którą tworzył. Wow! No, muszę chwilę dosłownie <laughs> nabrać powietrza, bo bardzo, bardzo mocne jest to. Co my tutaj mamy dalej? Tak, dla osób, dla osób będących, dla osób będących w związku, w związku małżeńskim, tutaj pojawił się z przeszłości jakiś konflikt, tak? Takie zmęczenie już naprawdę po jakimś długim czasie, jakichś, nie wiem, walk, potyczek, jakichś niedomówień, jakichś takich dziwnych sytuacji pomiędzy Wami. Natomiast wrzesień będzie takim czasem, gdzie zarówno Ty, jak i Twój partner w tym związku małżeńskim wystąpicie do siebie obopólnie z bardzo dobrymi intencjami, tak? Partner z dobrymi intencjami i Ty w stosunku do swojego męża, i Twój czy partnera, tak? Czy partner w stosunku do Ciebie. Naprawdę znajdziecie w sobie, znajdziecie sobie w sobie pokłady siły, aby zmierzyć się z tą sytuacją. Natomiast pokazuje mi się, że to zawieszenie takiego konfliktu pomiędzy Wami i spojrzenie na to wszystko z zupełnie innej strony w karcie Wisielca, tak, zatrzymanie i spojrzenie na to wszystko z innej strony jest tutaj bardzo, bardzo krótkotrwałe, tak. Wy za chwilę i tak wrócicie do jakichś konfliktów pomiędzy sobą, tak, są konflikty, to są potyczki, a Twój mąż, Twój partner ma ciągle taką postawę roszczeniową w stosunku do Ciebie, o wszystko się czepia, w ogóle jest jakiś taki niedojrzały emocjonalnie, facet jak dziecko, tak? Ma taką postawę roszczeniową, ciągłe pretensje o wszystkich, o wszystko, no i przede wszystkim ma te pretensje do Ciebie, tak? Bardzo wiele rzeczy tutaj się na Tobie jak gdyby skupia, tak? Tak jakby on się po prostu tutaj gdzieś wyżywał na Tobie, tak? Przeciążenie, przesilenie, tak? To jest naprawdę już takie podążanie na oślep. Ty już naprawdę nie wiesz, gdzie idziesz w tej relacji, w jakim kierunku powinnaś, w jakim kierunku powinnaś podążać. Tutaj są jeszcze jakieś rzeczy ukryte w karcie Księżyca. Tutaj pokazuje się też jakaś trzecia osoba w związku, tak? Myślę, że tutaj są też jakieś problemy finansowe. Ciągle pokazuje się, iż ten twój partner ciągle, no niby pracuje, niby zarabia, niby pracuje bardzo ciężko, jest bardzo dobry w tym, co robi, ale ciągle jest za tą swoją pracę źle wynagradzany, tak? Przynajmniej to są argumenty, to są tłumaczenia, które on tobie gdzieś tutaj ciągle przedstawia, natomiast nie jest to prawdą, tak? Są tutaj rzeczy, które są ukryte, są to ukryte rzeczy w karcie Księżyca. Facet, mąż, partner, tak, tworzy tobie w głowie ewidentnie tutaj iluzję. Chodzi o to, iż on ma po prostu trzecią osobę, tak, ma tutaj jakąś kochankę, ma jakąś kobietę. Przy tej kobiecie, tak, to jest dużo seksu, dużo zabawy, energia faliczna, tak, w asie, w asie buław. Facet ma tutaj jakieś tak pragnienie w ogóle dokonania zmiany w swoim życiu. I dlatego tak w kierunku Twoim są te złośliwości, są te, te intrygi, są jego brzydkie zachowania, są ograniczenia finansowe i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że warto w końcu przyjrzeć się, otworzyć oczy i przyjrzeć się, co ten Twój partner tutaj po prostu, co się dzieje, tak, w jego życiu, co się dzieje wokół niego, z kim on ma romans, gdzie znikają Wasze wspólne, tak, wspólne zaznaczam finanse, bo Ty też jesteś osobą, która pracuje, jesteś osobą, która tworzy ten budżet domowy, tak. Myślę, że są tutaj e, równowagę w dawaniu i braniu, równowagę w ogóle w finansach, tak, Ty tutaj odnajdziesz poprzez jakieś wiadomości. Poprzez jakieś wiadomości, nie wiem, przejrzyj wiadomości, zobacz, przyjrzyj się po prostu takim, nie wiem, albo jego telefon, albo laptop. Myślę, że tam są rzeczy, które potwierdzą jakieś wydatki, tak? Nie wiem, może jakieś opłaty za hotele, może jakieś restauracje, może coś tam. Gdzieś tam w Waszych kartach, w Waszych bilansach, w Waszych wydrukach gdzieś bankowych, takie rzeczy na pewno, takie rzeczy na pewno, na pewno znajdziesz, tak? Nie pokazuje się tutaj, że uda się ustalić, kim jest ta kobieta, z którą on się spotyka. Myślę, że bardzo skrupulatnie to jest tutaj chronione i ukrywane. Natomiast jak gdyby karty tutaj bardzo wyraźnie pokazują, że możliwe jest ustalenie pewnych rzeczy i przekonanie się o pewnych rzeczach poprzez wydatki, tak, które, poprzez pieniądze, które Twój mąż gdzieś tam wydaje, tak, czyli jakieś hotele, restauracje, wyjazdy, a nie wiem, gdzie zakupy, tego typu rzeczy, tak, tego typu rzeczy. Także pod tym względem należy się tutaj bardzo, bardzo intensywnie, bardzo intensywnie um, przyjrzeć, tak, przyjrzeć takim, takim właśnie, takim właśnie sytuacjom. Jeśli chodzi o single, jeśli chodzi o single spod znaku Koziorożca, wrzesień będzie miesiącem, który przyniesie, tak, przyniesie do Twojego życia jakiegoś partnera, który ma bardzo piękne, czyste intencje w Twoim kierunku. Ktoś, kto, a, kogo znałaś gdzieś z przeszłości, a, mężczyzna, który, nie wiem, toczyliście ze sobą jakieś walki, były jakieś nieporozumienia, nie mogliście się dogadać, zresztą na różnych płaszczyznach, um, i Wy po prostu gdzieś tam rozstaliście się. Tak się to pokazuje, tak to się pokazuje, jakbyście partner z czystymi intencjami, natomiast to się tak to pokazuje, jak Wy obydwoje bylibyście niegotowi w tamtym momencie tak naprawdę na, na budowanie jakiejś relacji. Powtórnie ten mężczyzna wkracza do Twojego życia, a jest zawieszenie konfliktu pomiędzy Wami, tak? I zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało dalej. No i to jest karta zwycięstwa, pięknie, tak? Czyli koziorożce, single, ktoś, kto wróci do Was, zawieszenie konfliktu, odbudowanie relacji od nowa, to jest dla Was, kochani, zwycięstwo, tak? I dziesiątka pucharów, a spełnione marzenia, dom, rodzina, szczęśliwa rodzina a, i dzieci, tak? Także myślę, że z tego związku, z tej relacji, tak, a pojawi się ten mężczyzna i będzie on Waszym partnerem docelowym. Z tej relacji, z tego związku będzie szczęśliwy, będzie szczęśliwy dom i tego Wam życzę z całego serca i mam nadzieję, że, ta, że to czytanie właśnie dla singli będzie korespondowało z jak największą ilością z Was, kochane koziorożce. Teraz tak, <clears throat> jeśli chodzi, <clears throat> przepraszam, jeśli chodzi o Waszą, <clears throat> przepraszam, pracę, jeśli chodzi o Waszą sytuację tutaj gdzieś zawodowo-finansową, nic mi tutaj się nie pokazuje. Na pewno jedyną rzeczą, która jest ważna, ważna myślę, i której nie mogę pominąć, to są kredyty, to są jakieś pożyczki, to są jakieś chwilówki, to są tego typu rzeczy. Absolutnie nie, absolutnie takim rzeczom mówimy nie, a już szczególnie na wrzesień. Jeśli ktoś będzie potrzebował, jeśli ktoś będzie nas namawiał, jeśli ktoś będzie potrzebował jakiejś pomocy, tak, nie mówimy tutaj o pożyczaniu czy wspomaganiu, tak, kogoś swoją własną gotówką, swoimi własnymi pieniędzmi, bo to jest zupełnie coś innego. Ja mówię tutaj o zaciąganiu kredytów, o żerowaniu czy komuś kredytów, tak, o takich rzeczach. Absolutnie nie ma tutaj mowy, tak, o takich rzeczach. Kieruj się rozsądkiem, bo z tego powodu mogą być tutaj bardzo poważne problemy, bardzo poważne konsekwencje na przyszłość dla Ciebie, tak? Żadnych kredytów, żadnych pożyczek koziorożce we wrześniu nie biorą, tak? Koziorożce we wrześniu nie biorą. A tak ogólnie Wasza sytuacja zawodowa, finansowa w pełnej równowadze, tak? Równowaga w dawaniu i braniu, jakieś finanse zostają wprowadzone w ruch, pięknie, pięknie, w równowadze, spokojnie, tak, bez jakichś większych wzlotów, ale też bez większych upadków, stabilnie, na tym samym poziomie. Żadnych kredytów, żadnych pożyczek, kochani. Ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze, ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Żegnając się z Wami, życzę Wam, kochani, dużo miłości, dużo radości, dużo uśmiechu na co dzień. Mam nadzieję, że ten wrzesień przyniesie nam tutaj złotą polską jesień i wszyscy jeszcze będziemy się cieszyć cudowną, a cudowną jesienną aurą. Życzę tego wszystkiego, tego właśnie i sobie, i Wam, nam, wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani, i do zobaczenia w przyszłym miesiącu. Dziękuję.